Pan z wami.
I z duchem
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus powiedział do swoich uczniów: Ja jestem prawdziwym krzewem winnym, a Ojciec mój jest tym, który go uprawia. Każdą latorośl, która nie przynosi we mnie owocu, odcina, a każdą, która przynosi owoc, oczyszcza, aby przynosiła owoc obfitszy. Wy już jesteście czyści dzięki słowu, które wypowiedziałem do was. Trwajcie we mnie, a ja w was będę trwać. Podobnie jak latorośl nie może przynosić owocu sama z siebie, jeśli nie trwa w winnym krzewie, tak samo i wy, jeśli we mnie trwać nie będziecie. Ja jestem krzewem winnym, wy latoroślami. Kto trwa we mnie, a ja w nim, ten przynosi owoc obfity, ponieważ beze mnie nic nie możecie uczynić. Ten, kto nie trwa we mnie, zostanie wyrzucony jak winna latorośl i uschnie. Potem ją zbierają i wrzucają w ogień i płonie. Jeżeli we mnie trwać będziecie, a słowa moje w was, to proście o cokolwiek chcecie, a to wam się spełni. Ojciec mój przez to dozna chwały, że owoc obfity przyniesiecie i staniecie się moimi uczniami. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Fragment z Dziejów Apostolskich, który odczytaliśmy, mówi nam o powrocie Szawła do Jerozolimy. Pewnie jeszcze w pamięci mamy wyjazd Szawła z Jerozolimy. Pewnie w pamięci jeszcze mamy Szawła, u którego stóp ukamienowano Szczepana, Szawła, który prześladował Kościół, wspólnotę jerozolimską. Jeszcze bardziej w pamięci ma to wspólnota chrześcijan, która żyje w Jerozolimie. I kiedy Szaweł powraca, to widzimy, że powraca niby ta sama osoba, ale zupełnie inny człowiek. Powraca ta sama osoba, bo Szaweł pozostaje i ma ten sam charakter, który miał. Powraca Szaweł, który jest żywiołowy, który jest oddany, który jest gotowy do poświęceń. Powraca ten, który jest radykalny, który jest jednoznaczny.
Powraca ta sama osoba, która jest bezgranicznie oddana Bogu, bezgranicznie oddana swoim przekonaniom. Powraca ta sama osoba, w której życiu najważniejszą misją jest nauczać, jest głosić prawo, jest głosić naukę Boga. Ta sama osoba powraca do Jerozolimy, która wyjeżdżała, ale zupełnie inny człowiek. Wyjeżdżał prześladowca, wraca zwolennik. Wyjeżdżał oprawca, wraca ten, który jest gotowy na męczeństwo. Wyjeżdża ten, który prześladował, wraca ten, który głosi. Wraca ten, który, jak mówi jego imię, Paulus, staje się mały, drobny, najmniej ważny. Drodzy, kiedy Paweł wraca do Jerozolimy, zaczyna głosić naukę Jezusa Chrystusa, tą naukę, której wyznawców wcześniej prześladował. No nie mamy się co dziwić, że chrześcijanie w Jerozolimie są zupełnie zdezorientowani. Pewnie przyjmują tą postawę Pawła jako jakiś fortel, podstęp. Może jakiś ukryty cel ma w tym Paweł. Może to, że Paweł chce wejść w szeregi uczniów Jezusa Chrystusa, a później uczynić to, co czynił wcześniej. Być może w umysłach chrześcijan jest gdzieś historia konia trojańskiego, tego, który podstępem dostaje się w szeregi, a później niszczy. Jak słyszymy, Barnaba staje się takim pomostem między wspólnotą a Pawłem. Barnaba staje się tym, który wprowadza Pawła we wspólnotę chrześcijan, potwierdza to, że rzeczywiście Paweł jest tym, który doświadczył spotkania z Chrystusem zmartwychwstałym, jest tym, który się nawrócił. Paweł wraca do Jerozolimy i jak czytamy też dzisiaj w dziejach, najbardziej jest odrzucany przez Żydów helenistów. To są Żydzi, którzy większość swojego życia żyli w diasporze, czyli poza Jerozolimą. To są Żydzi, którzy żyli w okręgu czy w kulturze greckiej, więc nauczeni byli tego życia w kulturze greckiej, języka greckiego, greckich zwyczajów. I to są Żydzi, którzy wiele lat trwając w tej kulturze greckiej pozostali przy wierze w Boga. Byli tymi, którzy trzymali się obrzędów, byli tymi, którzy trzymali się modlitwy, byli tymi, którzy wytrwali w wierze w jednego Boga Jahwe. Zachowali tą wiarę i dzięki tej wierze, którą zachowali w diasporze, powracają na koniec swojego życia do Jerozolimy. Chcą umrzeć w Jerozolimie. Chcą być tymi, którzy, tak jak mówi im ich wiara, mają umrzeć w Jerozolimie.
I zobaczcie, że Paweł, który głosi naukę Jezusa Chrystusa, zdaje się podważać najbardziej ich dogmaty, ich przekonania. Temu, co pozostawiło ich przy wierze, właśnie tych Żydów helenistów. Paweł pokazuje i podważa to, co było dla nich święte przez te wszystkie lata, to, co utrzymało ich tożsamość. Wiara w jednego Boga, Jahwe, obrzędy, religijność, zwyczaje, kult. Paweł podważa to. Nie ma się co dziwić więc, że Żydzi heleniści, słysząc to, są wściekli na Pawła. Jak mogą odrzucić to, co ich utrzymało przy wierze? Jak mogą pozostawić swoje obrzędy, kulty? Jak mogą to zrobić? Jak mówi dzisiejszy fragment dziejów, chcieli zgładzić Pawła. Chcieli go zgładzić, chcieli go nawet zabić. I zobaczcie, drodzy, jak wielka jest mądrość Kościoła ówczesnego w Jerozolimie. Bowiem Kościół nie pozwala na konfrontację. Kościół nie pozwala na konfrontację. Co robi? Odsyła Pawła. Wysyła Pawła z Jerozolimy do Tarsu. Kościół nie pozwala w ten sposób, żeby Paweł konfrontował się z tymi helenistami. Paweł mógłby to zrobić i robił to, bo był świetnym mówcą. Miał argumenty, wiedział, jak mówić. I Paweł jeszcze był gotowy na jedno, to co wspomniałem wcześniej. Myślę, że bez mrugnięcia okiem oddałby życie. Gdyby się konfrontował na śmierć i życie, oddałby życie, stałby się męczennikiem. Kościół nie dopuszcza do tego konfliktu. Kościół mówi: Pawle, jeszcze nie jest twój czas. Jeszcze masz inną misję do spełnienia. I dlatego odsyła Pawła do Tarsu. Kościół potrzebuje umocnienia w tym czasie, potrzebuje pokoju. Kieruje się więc zupełnie inną logiką niż wcześniej kierował się Szaweł. Zobaczcie, Kościół mówi nie siłą, nie przymusem, ale świadectwem życia, świadectwem spotkania ze zmartwychwstałym. I to jest taka logika, która jest logiką Jana Apostoła. Jan mówi nie słowem, nie językiem, nie siłą ludzkich argumentów, ale czynem i prawdą. Czynem i prawdą będziemy świadczyć o Jezusie Chrystusie zmartwychwstałym. Co znaczy świadczyć czynem i prawdą? No czyn to są uczynki miłosierdzia. To jest miłość bliźniego. Miłością bliźniego chrześcijanie mają świadczyć o spotkaniu ze zmartwychwstałym. A prawdą? Pewnie kojarzymy słowa Jezusa, który mówi: ja jestem prawdą. Rzeczywiście miłością do Pana Jezusa mamy świadczyć i Kościół ma świadczyć o spotkaniu ze zmartwychwstałym.
Więc Jan zdaje się mówić nie słowem, nie językiem, nie siłą ludzkich argumentów, ale czynem miłosierdzia i prawdą, czy miłością do prawdy spotkania ze zmartwychwstałym. Jan jednocześnie w tej swojej logice mówi, że kiedy człowiek miłuje prawdą i miłuje prawdę, to odkrywa też prawdę o sobie. Odkrywa prawdę o swoich słabościach, odkrywa prawdę o swojej grzeszności, o takiej swojej niewytrwałości. Ale odkrywa też prawdę inną, prawdę o przebaczeniu. Prawdę o tym, że Bóg wybacza. Prawdę o tym, że Bóg przebacza. Kto więc miłuje czynem i prawdą, ma odwagę prosić Boga o przebaczenie. Ma odwagę spodziewać się, że Bóg rzeczywiście wybaczy. Więc o co można najbardziej prosić? O łaskę wiary, o przebaczenie, o miłosierdzie, o wierność, ofiarność, łagodność. I zobaczcie, drodzy, że <clears throat> Paweł, ten, który jest tak bardzo radykalny, wchodzi w tą logikę świętego Jana. Paweł mówi w pewnym momencie, moc w słabości się doskonali. Nie siłą, ale słabością własną. Paweł mówi o tym, że Ewangelia jest głoszona w wierności, w przekonaniu, nie siłą argumentów, w przebaczeniu. Mówi o tym, że przykazania związane są z ofiarnością, łagodnością. I ostatnie, co mówi też Paweł, co chciałbym też podkreślić, to to, że to nawrócenie w wierze Jezusa Chrystusa związane jest z trwaniem w Bogu. Z trwaniem w Bogu. I ten ostatni aspekt wiary, trwania w Panu Bogu, mówi dzisiejsza Ewangelia i Jan w dzisiejszej Ewangelii. Mówi o tym, że ten, kto trwa w Bogu, jest tym, który jest podobny do winnej latorośli. To trwanie w Panu Bogu jest taką opozycją do działania. Zobaczcie, że trwanie w Panu Bogu poprzedza działanie. Więc Jan mówi, żeby wydać owoc działania, potrzeba najpierw trwać. Potrzeba najpierw czerpać soki. Potrzeba najpierw umacniać się. Jezus uczy, że potrzeba tego trwania, potrzeba tego bycia przy, potrzeba tego napełniania się, umacniania, zanim podejmiemy działanie, zanim zaczniemy działać. Stąd zobaczcie, jak bardzo dzisiaj Jan uczy takiej postawy modlitwy, właśnie trwania. Przed tym, zanim zacznę działać, zanim podejmę działanie, zanim podejmę decyzję.
Czego uczy dzisiejsze słowo? Uczy nas przede wszystkim tej logiki Jana, że moc w słabości się doskonali. Uczy nas wiary w takiej naszej wytrwałości. Uczy nas wierności Ewangelii. Dzisiejsze słowo pokazuje nam, że to nią powinniśmy się kierować w naszym życiu. Wydaje nam się czasami, że lepiej coś osiąga się siłą, że skuteczniejsi są ci, którzy mają siłę argumentów, siłę słowa. Jan uczy, że bardzo dużo osiąga się cierpliwością, bardzo dużo osiąga się mocą Pana Boga. Czego jeszcze uczy dzisiejsze słowo? Tego trwania przed Bogiem. Zobaczcie, jak bardzo aktywność nas pochłania, jak bardzo brakuje nam tego czasu i postawy trwania. Wydaje nam się, że trwanie przed Bogiem to jest takie nic nie robienie, strata czasu, który mógłbym wykorzystać. Jak bardzo w tym nietrwaniu przed Bogiem liczymy na własne siły, a jak bardzo potrzeba nam liczyć na siłę Pana Boga. Potrzeba nam więc, zobaczcie, modlitwy przed działaniem. Takiej modlitwy na rozpoczęcie dnia, w której powierzymy Panu Bogu całe nasze działanie dnia. Modlitwy na rozpoczęcie dnia, która będzie modlitwą powierzenia wszystkich sytuacji, wszystkich osób, tego wszystkiego, co będziemy robić. Jak bardzo nam tego potrzeba. Na koniec jeszcze przykład Matki Teresy. To pewnie dobrze znacie. Ona robiła tak, że taki zwyczaj miały siostry, że zanim wyszły do ubogich, to 2 godziny adorowały Najświętszy Sakrament. To jest jakoś tam znane. Ostatnio wyczytałem coś, co siostra Matka Teresa powiedziała, że ona mówiła tak, że jeśli nie wyjdziemy z Panem Jezusem w sercu do ubogich, to jesteśmy ubożsi niż tym, którzy chcemy służyć. Jeśli nie mamy Jezusa w sercu, to jesteśmy bardziej ubodzy niż ci, do których wychodzimy. Więc zobaczcie, jak ważne, jak istotne jest to, żeby mieć Jezusa w sercu we wszystkim, do czego wychodzę, do ludzi, do których wychodzę. Jeśli nie mam Jezusa w sercu, to rzeczywiście tak jest, że jestem bardziej godny politowania niż wszystkich, do których idę. Tak naprawdę nie mam nic im do dania. Tak naprawdę mogę dawać tylko siebie, a to moje działanie i dawanie pewnie nie przyniesie żadnego owocu. Jeśli moje działanie ma przynieść owoc, to niech Jezus będzie obecny w sercu. Tak byśmy w naszej codzienności dawali ludziom Jezusa, świadczyli o Jezusie i to działanie będzie przynosiło obfity owoc w naszym życiu i w życiu tych, do których będziemy posłani.